and meant to be.
Czy pamiętasz szum wokół Trumpa podczas kampanii i od tego czasu, kiedy zwolennicy Trumpa mówili, o tak, co się stanie?
And um, do you remember in the, the hype of, of, of Trump through the campaign and since, where the Trump supporters have been saying, oh yeah, what's gonna happen? It's gonna be great.
Będzie wspaniale.
Bill Gates, he's uh, gonna be uh, arrested.
Bill Gates zostanie aresztowany. Niektórzy nawet mówili, że zostanie wysłany do Guantanamo za zbrodnie przeciwko ludzkości.
Some even said he's gonna be sent to Guantanamo for crimes against humanity.
Zwracałem uwagę,
And what I've been pointing out
że Bill Gates,
is that Bill Gates, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos,
Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, Altman, Musk, Trump, Vance, Thiel, Andreessen, wszyscy ci miliarderzy, oligarchowie wokół Trumpa są częścią tego samego zespołu.
Altman, Musk, Trump, Vance, Thiel, Andreessen, all these billionaire oligarchs around Trump, they are part of the same team. They just have different roles to play.
Mają po prostu różne role do odegrania.
One's pushing it and one's claiming to push back against it while also pushing it.
Jeden go forsuje, a drugi twierdzi, że go odrzuca i jednocześnie go forsując. To gra umysłu.
It's a